Witam z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku podsumujemy, jak zachowuje się ten specyfik od Wamodu oraz jak się zachowuje po 6 godzinach lub więcej Ultra Glue od Miga. Ok, najpierw zacznę od Wamodu. Tak jak tutaj widzicie, wyschło wszystko, to było mieszane, nic nie popękało, nie rozpierdzieliło się, więc moim zdaniem jest ok. Tutaj widać również te elementy były tutaj pokrywane tą szpachlówką, także też jakieś niebezpieczne rzeczy też nie wystąpiły, także myślę, że jest ok. Tutaj farba też nie odpadła. Przypominam, że to była Pactra. Rozmieszało się to w miarę wszystko. Jak dla mnie specyfik działa, jest tańszym odpowiednikiem tego i podejrzewam, że będę stosował. Jeszcze zobaczę, jak będzie się sprawował w malowaniu i dam znać. Czyli jak będzie się zachowywała farba rozmieszana właśnie, Pactra rozmieszana nim w aerografie, bo tam mogą też różne rzeczy wyjść, ale podejrzewam, że będzie, skoro tutaj było wszystko ok, to myślę, że będzie dalej ok. Dobrze, więc Wamod mamy omówiony, teraz omówimy Ultra Glue od Miga. Spójrzcie, jak wyglądają tutaj elementy. To było białe, w tej chwili wszystko jest praktycznie przezroczyste. Tu jest blaszka do blaszki, to jest jeszcze przyklejone. Także spokojnie, słuchajcie, ja to trzymam sobie za blaszkę i to nic nie odpada. Także jest mocny klej, spróbuję go teraz oderwać. Ok, teraz oderwałem. Zrobił się jakiś niebieski nalot. Dlatego, że blacha weszła w reakcję z klejem. <laughs> No ale dobra, no jak przyklejamy, później to pomalujemy, to raczej nic nie powinno być. Blacha z blachą. Odrywamy. Dosyć mocno trzymało, no oczywiście nikt nie będzie tego robił na modelu, nie? Też taki troszeczkę niebieskawy tutaj nalot jest. Czyli wygląda jakby po prostu opiłki tutaj tego, bo ja to szlifowałem przed przyklejaniem. Ale jest ok, jest przezroczysty, trzyma dobrze. Czy to będę odrywać? Nie, <laughs> tego się trudno to oderwać, no. No klej działa, tak? Jest ultra. Tak wygląda szyba, czyli owiewka. Teraz pytanie, czy możemy to zmyć. Muszę wziąć teraz, wezmę chusteczkę. Namoczę w wodzie.
Czy po wyschnięciu, tu u góry też mamy, nie? Czy po wyschnięciu ten klej daje się jeszcze zmywać? Oto jest pytanie. To jakby troszeczkę tak. Słuchajcie, no troszeczkę tak. Nie widać, ok. Teraz trochę lepiej widać. Dobrze, mam długie paznokcie, nie? Słuchajcie, no. Jak dla mnie jest dobrze. Być może bym musiał tutaj troszeczkę dłużej posiedzieć i to po prostu namoczyć bardziej. Dobra, dodam jeszcze trochę wody. <laughs> O, kuźwa. <clears throat> Przepraszam bardzo. Odwrotnie nagrywam. Nie zauważyłem tego. Będziecie mieli wszystko do góry nogami. No słuchajcie, schodzi, schodzi, daje się zdrapać. Ewentualnie później można jeszcze użyć pasty polerskiej, żeby to... Ale nie, nie potrzeba, no. Słuchajcie, no schodzi. Schodzi, więc uważam, że nikt nie będzie tak perfidnie tego robił jak ja, że wielką plamę <coughs> dawał. Także uważam, że jest ok. Dobra, słuchajcie. Działa. Jedno i drugie działa. Gdzie było to? A, tu było to klejone. Jedno i drugie działa. Dobra, dzięki za oglądanie. Przepraszam, że tak to odwrotnie troszeczkę pewnie wyszło. I do zobaczenia w następnym odcinku.